Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Portal 2. Tak, wiem, jak widzieliście, w niedzielę wrzuciłem odcinek z gry demo. No niestety, jest mało czasu na nagrywanie, więc tak jak mówię, no troszkę jest, wiecie, ja to już kiedyś mówiłem w odcinkach, jak była zima, że przyjdzie lato, to będzie więcej roboty koło domu, więc mam nadzieję, że się nie złościcie na mnie. Chciałbym prowadzić ten kanał tak jak obiecałem, czyli po dwa filmy dziennie, ale niestety no czasem się nie przeskoczy tego, co można przeskoczyć. Dobra, z tego co pamiętam, to myśmy wylądowali właśnie tutaj, czyli wychodzi na to, że musimy iść tutaj. Otwieranie przesuwanych drzwi to było.
There's 1,000 tests performed every day here in our enrichment spheres. I can't personally oversee every one of them, so these pre-recorded messages will cover any questions you might have and respond to any incidents that may occur in the course of your science adventure. Your test assignment will vary depending on the manner in which you have bent the world to your will. Those of you helping us test the repulsion gel today, just follow the blue line on the floor. Those of you who volunteered to be injected with praying mantis DNA, I've got some good news and some bad news. Bad news is we're postponing those tests indefinitely. Good news is we've got a much better test for you, fighting an army of mantis men. Pick up a rifle and follow the yellow line. You'll know when the test starts.
Czekajcie, to co my tu będziemy mieć karabin? Troszkę nie zrozumiałem tego, jakieś, nie wiem, modliszki, ludzie? Nie wiem w sumie o co to chodzi. Mamy się kierować według żółtej linii, ale szczerze powiedziawszy, ja tutaj na przykład nie widzę w ogóle żółtej linii. Nie wiem, czy jest tu w ogóle jakiś karabin czy coś, bo oni mówili o żółtym karabinie, ale tu są same stoliki z telefonami, z komputerami, krzesłami. Szczerze powiedziawszy, ja tutaj nic nie widzę. Dobra, to pomieszczenie można powiedzieć za odwiedzone, zaznaczyć. Tu byliśmy, tu też nie ma żadnej półki ani nic. Ale było powiedziane, żebyśmy się udawali za żółtą linią bodajże. Cave Johnson. A to nie jest czasem ten Cave Johnson, który do nas mówi? Local Enterprise Mine. Czyli to jakby kopalnia solna, nie? Jakieś nagrody. Czekajcie, jeszcze tutaj sprawdzimy, co tu jest, ale tutaj nie widzę nic za bardzo.
Dobra, drzwi się otworzyły. I teraz tak, tam nie mamy gdzie iść, tam nie mamy gdzie iść. A, myśmy tam byli na dole. Bodajże w poprzednim odcinku. Dobra, jest winda, ale czekajcie, bo teraz tak. Ja bym chciał sobie tutaj obejść to i zobaczyć, czy tu jeszcze czegoś czasem nie będzie. Ale już widzę, że raczej nie. Dobra, jedna elevator control. Dobra, jedziemy na górę, no zobaczymy, co będzie. Co tam na nas czeka. No, zapowiada się nieźle. Tam jest jakaś wieża. Dobra, jesteśmy na samej górze i teraz tak. Tu mamy zejście w dół, ale to są pewnie schody do wyjścia na tą wieżę. Tu jest coś, ale to wszystko trzeszczy. Aha, i tam jest wyjście. Czyli ja mogę postawić sobie tu portal i bodajże... Aha, tam nie mogę postawić portalu. Na drzwiach też nie mogę. To czekajcie, bo... A tam jest jeszcze coś. Aha, tylko że ja strzeliłem tak, że... Czekajcie, to strzelmy tak. Dobra. Dobra, jestem tu i co teraz?
If you need to go to the bathroom after this next series of tests, please let a test associate know, because in all likelihood, whatever comes out of you is going to be coal. Only temporary, so do not worry. If it persists for a week, though, start worrying and come see us, because that's not supposed to happen.
<laughs> Jeśli wydalisz węgiel, okej. <laughs>
Just a heads up, we're going to have a superconductor turned up full blast and pointed at you for the duration of this next test. I'll be honest, we're throwing science at the wall here to see what sticks. No idea what it'll do. Probably nothing. Best case scenario, you might get some superpowers. Worst case, some tumors, which we'll cut out.
Jakiś żel będą wystrzeliwać czy coś?
If you've cut yourself at all in the course of these tests, you might have noticed that your blood is pure gasoline. That's normal. We've been shooting you with an invisible laser that's supposed to turn blood into gasoline, so all that means is it's working.
Cóż mogę powiedzieć, no to jest jeszcze lepsze niż... Aha, chyba już wiem, o co chodzi. Tylko pytanie... Chyba że ja mam... A czekajcie. <clears throat> Tam można otworzyć portal, tylko że ten portal jest, mi się wydaje, chyba w tej windzie. Więc ja bym musiał tak. Tylko jak ja tutaj wyceluję... Tu mogę postawić portal, mogę. Dobra, i teraz tak. Czekajcie, bo to trzeba przemyśleć, bo mi się wydaje, że muszę się dostać tam do tych drzwi, gdzie jest napisane alfa. Tylko że tu pod sobą nie widzę nic. Prawdopodobnie jeżeli skoczę, to zginę. Tu nie można nigdzie laseru postawić. Tam też nie. Ta skośna ściana tutaj mi przypomina o wyskoku. Tylko teraz tak. Pytanie jest, gdzie ja muszę się znaleźć? Bo to, że ten laser tutaj muszę umieścić, to jest według mnie stuprocentowo pewne raczej. Tylko że ja muszę spaść z dużej wysokości. Tylko że wychodząc z tego założenia, czekajcie, nie mogę na to wyskoczyć. No, na to też nie mogę wyskoczyć. Stąd jak skoczę tam, to tam nie będzie żadnego ratunku. Czekajcie. Muszę wrócić na wieżę. Dobra, jestem na wieży. I to było tam. Aha, dobra. Czyli tam mogę ustawić ten portal. Tylko że pode mną nie ma nic. Czyli tam jest niebieski. Czyli teraz bym musiał...
Tylko czekajcie, bo to jest tak. No, to już szczerze powiedziawszy, o, dobra, to już chyba wiem. Czyli tam był niebieski, dobra. Okej. No, nie powiem, że to było jakieś łatwe, ale doszłem, po moim mniemaniu doszłem do tego. Zamykanie drzwi, okej. Co tu mamy? Jak zwykle stoliki z jakimiś komputerami, jakieś Gel Pressure Control. Mi się wydaje, że ta wajcha, możemy nią ruszyć tylko właśnie, co ona będzie robiła, ta wajcha? Tu przejścia nie mamy, jest przejście tam, więc mi się wydaje, że tą wajchę trzeba będzie ruszyć, dlatego żeby nam odblokowała te drzwi. Nic innego ciekawego tutaj nie widzę. Przyjrzyjmy się jeszcze tego. Know your allergens. Animal danger, antimateria, plastic, wolno. Znamy twoją alergię? To jest takie przetłumaczenie. Pump Station Alpha. Aktywacja dużej pompy. I teraz tak, mogę zejść w dół. Get gel flow. Aha, czyli żel idzie w górę. No powiem wam, że trzeba przyznać, że dwójka jest bardzo dobrze zrobiona. Aha, to czekajcie, czyli znaczy się, że co, że ja tędy nie wejdę? To w takim wypadku, gdzie ja mam iść w ogóle? Stamtąd przyszłem, poszłem tamtędy. Tam coś jest.
Dobra. I teraz tak. Tu drzwi są chyba zamknięte. Też jest jakiś potrzebny kod, ale kodu nie znamy, bo skąd? Aha, i żel idzie tutaj. Tu jest urwany mostek. Więc możemy zejść.
They say great science is built on the shoulders of giants. Not here. At Aperture, we do all our science from scratch. No hand-holding.
No tak, no bez trzymania za rączkę. Czyli doszliśmy do jakiejś windy. Nie wiem w sumie, co o tym wszystkim myśleć. Jakiś żel, jakieś... Mogą wystąpić jakieś problemy. Włączanie światła. O jasny gwint, jak
All right, let's get started. This first test involves something the lab boys call repulsion gel. You're not part of the control group, by the way. You get the gel. Last poor son of a gun got blue paint. <laughs> All joking aside, that did happen. Broke every bone in his legs. Tragic, but informative. Or so I'm told.
tragiczne, ale pouczające. Nie rozumiem. You are here. Aha. Czyli jesteśmy, można powiedzieć, że na samym dole w dziewiątym, nie wiem, przedziale, jakby to nazwać. Dobra, żel flow. Tu mamy ten, ok. Remember, if you have not received one, please find a test essential before participating in a shaft. Ha, Boże święty, to teraz tak. Już widzę, że możemy tu wejść. No i tu jest żel i co? Tam mogę postawić portal przecież. Aha! Ale nie mogę postawić portalu tutaj. Dobra, tam jest wyjście. Znowu są połączone. Tylko nie wiadomo gdzie. Tam jest jakiś kaucjon.
Co to znaczy, że co, że my możemy skakać po tym żelu? Aha! Dobra, okej. Dobra. Pyk, pyk. A jak zejdę, to się zamknie. Czyli musiałbym coś... Ale czekajcie, no to gdzie jest włącznik od tego? A, włącznik jest chyba tam. To czekajcie, to w takim razie my mamy... Portal jest tam. Aha, tam nie mogę nic zrobić. Ha, ha, ha. To czekajcie, ja muszę wyjść, popatrzeć na to z dołu. Kaucjon, uważaj. Tylko że... Właśnie, uważaj, tylko że... To mi nic w sumie nie daje, bo... Co mi to daje? No mam tutaj ścianę, tam mam ścianę. Chyba że mam wykorzystać na przykład ten żel po to. Aha, dobra. Dobra, mam to. Okej. I teraz mogę... Ajajaj. Czyli teraz bym musiał skoczyć gdzieś. Czyli musiałbym skoczyć z wysoka. Dobra.
Lab boys just informed me that I should not have mentioned the control group. They're telling me I ought to stop making these pre-recorded messages.
Dobra, jestem.
That gave me an idea. Make more pre-recorded messages. I pay the bills here, I can talk about the control group all damn day.
<laughs> No to co? No zrobiliśmy ten poziom. Według mnie. Next text. Next test chamber this way. Okej, fajnie. Tylko pytanie brzmi, jak?
Dobra, tam widzę ścianę, ale tu nie widzę żadnej ściany. Tu nie mogę dać laseru. Dobra, jest. Dobra, jesteśmy. I teraz tak. Jest droga w lewo albo w prawo. Ale tu schodzimy na jakieś schody. Nie wiem, czy jeszcze chcę schodzić. Zobaczmy jeszcze, co jest z prawej strony. Dobra, tu jest jakieś w sumie biuro. Ale szczerze powiedziawszy, tutaj nic nie ma. Czyli wydaje mi się, że i tak musimy z tego skorzystać, z tych schodów. Ale to już zobaczymy w przyszłym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Pozdro z Podhala. Zostawcie łapkę, suba. Trzymajcie się. Cześć!